Trzydziestoletni rozpuszczony syn zabija swojego ojca, bo ten odciął jego kieszonkowe. Thomas Gilbert junior to trzydziestoletni syn miliardera Thomasa Gilberta seniora. I jeśli wierzyć doniesieniom New York Daily News, zabił on swojego ojca, bo ten przestał dawać mu kieszonkowe i płacić za jego ekskluzywne mieszkanie. Tych dwóch panów ostatnimi czasy nie dogadywało się i ojciec postanowił odciąć swojego syna od dopływu gotówki. W zeszłą niedzielę młodszy Gilbert poszedł do posiadłości rodziców uzbrojony w pistolet. Przekonał swoją matkę, by poszła kupić mu kanapkę i w międzyczasie zamordował swojego ojca. Kiedy pani Gilbert wróciła do domu, zobaczyła martwego męża i pistolet pod jego ręką, ułożony jakoby miał wskazywać na samobójstwo. Policja wkrótce złapała syna miliardera po tym, jak zabarykadował się w swoim mieszkaniu. Został aresztowany i oskarżony o zabójstwo swojego ojca.